Trafiła do mnie babcia. Babcia walcząca o wnuka powiedziała mi, że Pani Basiu, bo wie Pani, to nikogo nie obchodzi, że ja jako babcia piekę te ciasto, chociaż wiem, że mój wnuk nie będzie już miał możliwości zjedzenia tego ciasta, a zawsze uwielbiał, że dziadek wciąż w kieszeni nosi tego ulubionego cukierka swojego wnuka, bo zawsze wnuk wiedział, że, że ten cukierek u dziadka w kieszeni jest. Nikogo nie obchodzi, że ten nasz dom był prawie codziennie wypełniony tym echem tego dziecięcego śmiechu naszego wnuka. Nikogo nie obchodzi, że od... Tam była kwestia, marzec, poczekajcie, dziewięciu miesięcy i nikogo nie obchodzi to, że przez ten okres czasu już nie ma tego śmiechu, że ci dziadkowie, ta babcia, ten dziadek nie zasypiają już z poczuciem bezpieczeństwa, z radością, że nie funkcjonują już normalnie. Nikogo nie obchodzi to, że oni nie mogą już zapukać do drzwi swojego wnuka, nie wiedząc, gdzie, gdzie ten wnuk jest. Nikogo nie obchodzi, że nie mogą zadzwonić i zapytać, jak ci minął dzień, wnusiu. Że nie mogą nawet tak naprawdę pozwolić sobie na tą taką bezwarunkową miłość do swojego wnuka, bo ta miłość hmm, według urzędników stała się po prostu bez znaczenia, nieważna. A przecież miłość dziadków nie umiera. I dziadkowie y, cierpią naprawdę podwójnie, cierpią za wnuka i za swoje dziecko, które również jest izolowane od tego wnuka. A to dziecko czeka. Tak samo jak ta babcia, ten dziadek czekają. I to boli zarówno dziecko, jak i dziadków. I to naprawdę rozrywa serce im na kawałki. I dlaczego o tym mówię? Bo spotykam się z opiniami, że wie pani, pani Basiu, bo u żadnego prawnika, u żadnego adwokata, u żadnego sędziego, prokuratora nigdy to, co mówię, a to było, to była piękna wypowiedź, nigdy dla nich nie ma to znaczenia. Oni nie słuchają. Wiecie, ja troszeczkę też to znam, bo ja też jestem takim pragmatykiem i gdy dostaję waszą dokumentację, to ja chcę działać od razu. Ja chcę działać, ja chcę, żeby była akcja. I też ciężko mi czasami jest słuchać o cierpieniu, waszym cierpieniu, bo bardzo bym chciała pomóc, ale wiem, że nie jestem w stanie odebrać wam tego poziomu cierpienia, które trzymacie w swoich sercach, które w sobie nosicie. Babcie, dziadkowie, mamusie, tatusiowie. Ja wiem, że, że tego cierpienia się nie da komuś odebrać. Ja jestem w stanie wam dać nadzieję, ale nadzieję potwierdzoną moimi działaniami, a nie pustymi słowami. Także trochę rozumiem tych urzędników, natomiast tutaj ta babcia zaznaczyła, że, że po prostu od trzech lat już czuje, że już nie jest tą babcią, że nikt jej nie widzi jako tą babcią, że każdy jej wmawia, że ona już nie ma prawa do swojego wnuka, że ona nie ma o co walczyć, bo ona nie jest stroną w sprawie. Szokujące, nie? Hm.